Witam, chciałabym Was dzisiaj zabrać do mojego kolorowego świata. Zapraszam. Na sam początek chciałabym Wam pokazać moje inspiracje. Kobiety, które mnie inspirują, które uwielbiam, których uwielbiam grafiki. To, co one tworzą, jest to niezwykłe. Paleta barw jest wprost niesamowita. Drugą kobietą, która jest dla mnie wzorem, jest to Frida, meksykańska artystka. A to moje ulubione miejsce, gdzie są wszystkie moje farby. Wszystkie, wszystkie moje kolory, które tworzę, które przenoszę później na płótno. Tutaj parę obrazów, które stworzyłam w ostatnim czasie. Również ten, który możecie kupić na najbliższej aukcji Młodej Sztuki już 22 maja. Moje stanowisko pracy.